Agartha to mityczna kraina, która ma znajdować się pod powierzchnią Ziemi i być zamieszkana przez zaawansowane cywilizacje. Czy istnieje naprawdę? Czy można ją znaleźć? Na te i inne pytania postaram się odpowiedzieć w tym materiale. Zapraszam do oglądania. Agartha to legendarna kraina, która miała znajdować się w głębi ziemi i być zamieszkana przez wysoko rozwinięte cywilizacje. Mit ten ma bardzo długą i złożoną historię, która sięga starożytności. Niektórzy uważają, że pochodzi on z tradycji buddyjskiej, która mówi o legendarnym królestwie Shambhala, gdzie żyją mistrzowie duchowi i ukryta królewska dynastia. Inni twierdzą, że ma on swoje źródło w hinduizmie, który opisuje podziemne światy zwane Patala, gdzie żyją różne istoty i bogowie.